Światło włączać, klapek.
Tak, zgasiłem światło, to pięć osób
Dobra, czas, czas poćwiczyć parkour. Albo i nie.
Startujemy!
Kolejny...
No to mogłeś tak
Runda kolejna.
Sniki.
Kolejny odcinek. Kim jest? Z tym postorem.
Kolejny dzień w pracy szefa.
Ach, praca, praca.
No,
Już
Idę, dzwonię na policję, kurde, zgłaszam tutaj was do sądu, bo wy tutaj jesteście tacy...
Ja tutaj mam niby...
Zadzwoniłem się do prokuratury.
No już, kurde, muszę przeklikać.
Tak, na Zgłosić. Poczekaj chwilę, jestem na linii tutaj. Tak, wyżywa się na pracownikach.
Halo, o kim ty mówisz?
I go tam wziąć, wyjaśnić do celi.
No nieźle, też gdzieś zadzwoniłem, nie wiem, nikt nie odbiera.
No, kurde, no, No.
Nikt nie odbiera, bez sensu.
A, no bo ja jestem na linii. Dobra, dobra, dziękuję państwu. Dobra, już telefon wolny, masz iść robił.
Ach, szkoda gadać, nie odbierają. Co tutaj jest? Ej, jak, jak to ładnie.
Łatwo te serwery.
O,
O nie, konferencja już się...
Oho.
Dobra, cisza, cisza. Leg, amongo, mów, co się wydarzyło, o co chodzi?
Poczekajcie, to zacznę od początku. Najpierw z Robuchem dzwoniliśmy zaskarżyć się, że A B wyżywa się na pracowników, to nam Zgłosiliśmy to.
To prawda.
I potem poszliśmy sobie sprawdzić, jak w recepcie sobie radzi Legion, bo stał sobie i przyjmował naszych klientów.
Jak?
I to się
No i oczywiście wyrąbany leżał na podłodze, więc no.
Pijany w dodatku.
Opierdzielał się jednym słowem, opierdzielał.
Mardlaks stał i się na mnie gapił, więc jakby gdzieś się schował, no i czaił się na mnie.
To tak, chciałbym coś powiedzieć. Na pewno ja tak, z Eibim i z Gaborem zajmowaliśmy się sprawami serwerowymi, więc totalnie nie
Tak, tak,
tak.
mogliśmy brać udziału. Solly, czy to prawda, że byłaś
No, impostor.
Czyli albo A T M, albo Solly, albo
czy ktoś widział Soli?
My, my sprzedawaliśmy dane naszej firmy, żeby
Dobra,
Ja się patrzyłem monitor.
zarobić więcej pieniędzy.
Ej, ja chciałbym jedną rzecz powiedzieć.
Hmm.
Panie dyrektorze Bladeuszu.
A Mongo znowu srał. I to jeszcze bez przerwy.
No jak?
Wiesz co?
Dobra, no ale się patrzyłem w monitorek.
Co?
I krzyczałem, o lawa.
Mardlaks, tak
Mardlaks,
Takie kłamstwa? Sam słyszałem, jak dzwonił.
Żeby zwalać na innego, że ktoś
No właśnie.
To już się nie można wysrać nawet w robocie? Co ty mówisz?
Zazdrosny jesteś?
Mardlaks, Mardlaks.
Ej, ustalmy, ustalmy coś! Ej, jakby nie patrzeć, srać nie wolno, ale konfident?
O!
O, Wyrzucić go!
Nie no, przekonaj!
Wywalić go!
Informacja.
Co, panie dyrektorze?
Jeszcze, jeszcze Legiona pobił pewnie. Legiona pobił na recepcie. Wyrzucić go.
Co?
Panie dyrektorze, ja mam ważną informację.
Wodę,
On nie srał, on podkładał bombę.
No.
Widziałem licznik z odliczaniem.
Dobra, nie wiem, co tam do mnie mówić,
Może jest bomba!
O, i wyrzucić
Bomba smaku.
My!
No.
Nie, nie ma sześćdziesiąt.
Tam w naszej pracował.
No i łatwo z sześćdziesiątami.
Do serwerowni dokończmy, panowie, do serwerowni zapraszam.
Do serwerowni też mam tu zadanie.
Telefon. Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę cię. No.
Dodzwoniłem się znowu do fundacji.
Dobra, muszę znowu te serwery zrobić, dajcie mi chwilę.
Tak,
Też właśnie.
Tak, no.
Wszystko zepsute w tej firmie, nie działa.
Z konta Ibiego, z konta Ibiego zostaną przelane pieniądze. Tak, przyjąłem.
Ja ci przeleję, kurde, ja już dzwonię do
O, popsujmy! Popsujmy!
O nie, o nie, podsłuchiwał mnie, o nie, gość.
O nie, teraz już wszystko wiem.
O nie!
Dobra, gdzie ten jeszcze serwer? A, tutaj jest.
Serwery Minecraft naszej firmy.
Tak, dobra, serwery ogarnięte. Witam Solly, co tam? O, co to za twoje wyjście?
Co to jest?
Jakieś...
Co tam się dzieje?
Chodź.
Work, sleepless.
O, co jest?
W sumie racja.
Wywalamy stąd. O, siema. Siema, siema.
Dzień dobry, ja do szefa tutaj, z kawusią.
O, kawusie szefowi? Co jest?
Mm,
To niezła kawusia. Smacznej kawusi, jak to się mówi. Brawo. Ty, gdzie, gdzie jest jeszcze ostatni? O, siema, siema.
Tak pusto w tym biurze. Tak strach jak się...
O, o,
No i łatwo z wami.
O.
Co? Że tak szybko?
Co się wydarzyło?
Wielka masakracja w serwerowni.
Ja tyle zapierdoliłem
A,
<laughs> Ja trzech ludzi zapierdoliłem.
Śmierć serwer.
jak tak mogliście?
Ale morderstwo się odbyło synchroniczne.
No, niestety, ale po prostu ktoś chodził i mordował. No, żałosny, żałosny. Po
No co, no trzeba było tam nie wchodzić, bla.
No jak to się mówi, toksyczne środowisko pracy i tak się kończy.
Nie Nie
O, ogólnie- ogólnie ja bym-
A ja szefie, a ja szefie zrobiłem dla ciebie taką pyszną kawusię, a ty się
Ja, ja bym proponował ogólnie, e, żeby e, tego, dać, e, dać normalnie voice chat w grze w trakcie rundy, ale na głosowaniu, żeby gadać na Discordzie, bo jest lepsza jakość.
O, dobry pomysł.
Okej, to jest spoko.
Co?
No, trochę popierdolone, ale okej.
Więc kile nie będą
Popierdzielony pomysł, ale można się zgodzić.
W pracy, ej, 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 się sztuką.
Ty to jesteś A T M zawsze jakiś wredny.
O, dobra.
Chodźcie się podelektować sztuką, patrzcie, jaki majestatyczny obraz.
O.
To jest sztuka.
Tylko przecież podziwiali.
Ej, Sramongo, ty jesteś naszym szefem dzisiaj, czy o co chodzi?
Codziennie podziwiać sztukę. Ty jesteś naszym szefem, Amongo?
O, ale to mojego autorstwa jest.
Pierdol chcesz, czy co? To jest sztuka, kurwa,
Ej, dawaj podwyżkę.
Czy ty mi grozisz?
Ale co on ma w ręce?
Czy ty mi
On ma pistolet!
Ej, dawaj podwyżkę, Amongo, bo cię zastrzelę.
Proszę, proszę mi nie grozić.
Ej, Robuch też ma
kurde.
Robuch też ma
pistolet.
To jest moja sztuka, proszę jej nie obrażać.
Macie pistolet.
Proszę jej nie obrażać.
No, dawaj podwyżkę, a nie.
Kulkę.
Dlaczego ona pistolet?
Robuch, załatw tego skurwiela, on nie obraża sztukę.
Ty pieniądze dawaj. Pieniądze dawaj.
Kto go? Kogo strzelać?
Strzelcie go!
Bo mi zaraz odwali.
Dlaczego ona
Strzelaj w Amonga albo Robuch, strzelaj w Amonga, on jest
No, proszę kurde.
Ale oni się, oni mają oboje, te.
zdrajcą, zobacz.
Nie no, on ma niebieskie nad głową.
Nie, nie,
Musicie to rozwiązać między...
Ej, to zamach na naszą firmę!
Dobra, Amongo, przejmujemy tą firmę.
Coś tutaj próbują nas skłócić tej...
Kogo mam zabić?
Dokładnie.
Nie no, Rudy ma
Dobra, idę,
Może Bladiego, bo najgłośniej krzyczy.
broń, panowie, ja bym się...
Dobra, jebać, idę kserować.
Najgłośniej krzyczy, chodź ich no, cwaniak.
Do roboty będę strzelał! No.
Jebać atak na firmę, idę, idę kserować, cała praca się nie zrobi.
No, szybciej, szybciej!
No, zapierdalać do roboty, bo was zastrzelę.
Robić to raz, dwa. Dokładnie.
Dokładnie.
Powiem wam, że ta firma jest mega agresywna. No.
No strasznie agresywna.
Ciskaj,
Za pracownikami.
Bladeusz, Szefie
Dobra, zrobione. Po pierwsze, Amongo, nie, nie bądź taki agresywny, bo machasz, machujesz tą bronią, ja szóstem.
No. Jestem agresywny, no. Taka praca, no.
Bladeuszu, zapraszam na kawusie.
Taka praca stresująca.
No, nareszcie. Porządna kawa.
Dokładnie, praca stresująca i praca wymaga dużo skupienia, więc muszę być agresywny, no i stanowczy.
No. Ej, a patrzcie na to! Fu, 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 fu.
Proszę nie skakać, kurde, po
Widzicie?
O.
meblach. Halo, co to ma być?
Jestem szefem, mogę robić, co mi się podoba.
Potem będziemy musieli
Jak będę chciał skakać po swoim biurku, to będę skakał.
Guzik prawy.
<laughs> No.
Klapek, przynieś kawę dla szefa, no co to ma być?
Amongo, Amongo! Z...
Ale to, ale to, ale to niezgodne z P K P?
Ej, cisza, cichać! Zobaczcie na ten obraz, jaki...
To niezgodne z B H P.
O, jaki majestatyczny.
Jaki brzydki.
Dobra, proszę tutaj film montować.
Nie, brzydki obraz, to nie jest fajny obraz.
To niezgodne z B H P.
To jest brzydki.
No, ten, ten to jest brzydki obraz, nie ma porównania z moim.
No, tamten to był piękny. Dobra, to chodźcie kogoś zapierdolimy, bo wy tak macie te pistolety i co?
Tamten jest po prostu...
Ej, dobra, idziemy.
Chodźcie jakieś ten
Pójdę na kamery.
Dobra, to...
cwaniaka.
to...
Kto się opierdziela?
No, może w serwerowni jest jakiś cwaniak, chodźcie zobaczyć.
Panie szefie, panie szefie, kto...
Dawaj, idziemy.
Panie szefie, kto panu się naprzykrza? Kto panu się naprzykrza?
Chodźcie zobaczyć, czy tam jakiś
Wyjaśnimy go.
Kogo by tu wyjaśnić?
A T M w rogu się czai może.
A, który gałgan się opierdziela w pracy?
Nie, tym razem nikt się nie czai. No.
No, zaraz zobaczymy, kto...
No, trzeba, panie szefie, powiedzieć Bladi.
Dobra, ja muszę serwery ogarnąć, dajcie mi chwilę, serwery ogarnę i...
Dobra.
I może ten, i możemy, i możemy komuś wpierdzielić, no, wiecie jak jest. Serwery to trudna sztuka, żeby to ogarnąć, tak myk, myk.
Najgorszemu pracownikowi trzeba. O, patrzcie, tu mamy roślinkę, która się rusza, ale dobra, żywa roślinka.
O, ale ładna roślinka.
No.
Mięsożerna roślinka.
To jest...
Wow.
O, work harder, sleep less.
To jest zwiewna roślinka, no, zobaczcie.
Zobacz na to.
No, zobaczcie, jaka, jaka zarąbista roślinka.
Dokładnie, to jest moje motto, motto naszej firmy. Dobra, chodźcie Robuch i Amongo, wpierdolimy komuś.
Dobra, idziemy.
Dobra.
O!
O, o, o!
Patrz, tu jest cwaniak jakiś.
Mardlaks.
Mardlaks, co tak cwaniakujesz?
Ej, ty! Co ty tu robisz?
No, robisz co? Serwerowni? Dobra, wygląda jakby robił te serwery, chodźcie, wpierdolimy komuś innemu.
Dobra, dobra.
Naprawiam serwer.
Ej, a wy jesteście jako szeryfowie, czy jaką macie rolę?
Witam ser...
Co się stało?
Witam serdecznie na naszym zebraniu.
O, dzień dobry.
Witam na
Co tam?
O,
zebraniu.
A, witam, witam.
zamordowali dwie osoby.
Dobra, mówcie na Discordzie, bo ten.
O!
O nie.
Tak, na Discordzie gadamy teraz.
Co tam, maybe?
To tak, wita...
Dobra.
To tak, sprawę...
Zna...
No mów, maybe.
No, no ogólnie tak, znalazłem gdzieś tam w re...
Co się stało?
koło recepcji e, mar martwego A T M a. Ewidentnie się opierdalał.
Powiedzcie, powiedzcie Klapkowi, żeby się odciszył
Tak, ewidentnie podobno
Bardzo dobrze.
na Discordzie.
nic nie robił.
Po prostu poszedł spać.
No,
Ewidentnie się nie wyspał. W naszej firmie czwarta zasada mówi
Dobra.
Na Discordzie.
jasno. Śpij w domu, a nie w pracy.
otóż to.
Dokładnie, śpij w do... albo śpij mniej, pracuj więcej.
To, to, to jest
O tak.
Tak.
To
piąta zasada
No.
motto naszej firmy.
Bladeuszu.
To tak, chciałbym ogłosić, że ja, ja z Amongiem i Robuchem robiliśmy sobie luźną strzelaninę w serwerowni, więc nie, totalnie nie braliśmy udziału w tym incydencie, to to jest Mardlaks!
To, to, to trzecie motto. A, a Gabor, czemu wyszedłeś?
Nie, nie jak
A nie,
Mardlaks!
wyszedłem, jestem tu.
Discord, dobra. <laughs> Myślałem, że Discord.
Mardlaks tam też był, ale...
Mardlaks? Ja bym na niego uważał.
No.
Mardlaks!
Chwilę, taki podejrzany trochę jest, no, Mardlaks.
Mardlaks do was dołączył potem dopiero?
Mardlaks tak, dołączył do nas później.
Tak, to taki cichy pracownik, nic się nie odzywał w ogóle.
Jakiś taki cichy pracownik, nic nie mówił.
Bo to jest introwertyk, no!
No.
No, w ogóle się nie odzywa.
No, nie możemy! Jakby szósta...
Ejbi, czy ty znowu, czy ty znowu zatrudniłeś osobę yy, niemówiącą?
Nie no.
Nie no, właśnie, a on, on wcześniej mówił, ale szósta zasada naszej firmy mówi jasno.
Ej, no.
Odzywasz się albo zostajesz zwolniony. Głosować na Mardlaksa!
O.
No i przekonał.
Opierdzielał się w pracy, potwierdzone.
Tak, Mardlaks, powiem ci tak.
Ale konfidenci. Rudy
Przeglądał się na serwery zamiast tutaj robić, kurde no.
Mardlaks? No.
No, udawał, że tam coś robi niby.
Rudy
Dokładnie.
Wy, wypadł z baru.
Przez okno.
Jeszcze do szefa chciał się przylizywać, żeby pe- podwyżkę dostać.
A, kolejny dzień w pracy.
No,
Dobra, sobie wasze I D, żeby móc Sprzedać...
Dobra, wyjmuję tą spluwę i do roboty.
Sprzedać...
No, Właśnie, tam pilnuj porządku.
O tak. W ogóle nietoksyczne środowisko pracy, dokładnie.
No i co?
Co tu się... Please have I D ready to lobby.
Ej, To jest wstęp zabroniony, panie Ebi.
Co- co to znaczy?
Wstęp zabroniony.
No ale ja tu mam questa do zrobienia.
Nie, on mnie osacza.
Jakiego questa pan ma tutaj? Nie wolno wchodzić do questów takich, zabroniony to
Mam questa, żeby spierdolić. Dobra, gdzie tu coś? Może coś tutaj, coś tutaj jest. A, to muszę przyłożyć tę kartę.
Ta, musisz kartę przyłożyć, właśnie też to miałem. No, ej, myślę, że zastrzelę jakiegoś pracownika, który się opierdziela.
O.
Jak myślisz?
Dobra, spierdalam stąd.
Dobra, witam.
stało?
Co się stało?
Co? Czy ktoś dostaje podwyżkę?
Klapek za mną lata i krzyczy, że chce podwyżki. Nie zgadzam się.
Myślę, że... Myślę, że klapek co powinien dostać, to zwolnienie!
Trzeba sprzątnąć
Dokładnie.
No nie no, nie zabijamy.
Jedyne, jedyne co zostaje z tej korporacji to wypad. No.
Dobrze, to rezygnuję z
Nasza siódma zasada tej korporacji. No, siódma zasada tej korporacji mówi jasno. Podwyżek nie dajemy.
Podwyżka nie znam!
No.
Pracuj więcej, dostawaj tyle samo.
Pracuj więcej, dostawaj mniej. <laughs> Albo tyle samo, też dobre, no.
Żegnaj klapek.
No.
No.
Rozjuszyłeś ten klapek tym zachowaniem. Następnym razem zastanów się dalej.
Było nie łazić za szefem, tylko zająć się swoimi kurde robotami.
Zasta zastanów się dwa razy, zanim poprosisz o podwyżkę.
No, zajmij się swoimi sprawami.
A już nie zdążysz się zapytać, bo już wypadłem z pracy.
Dokładnie.
O!
No i łatwo.
Ty!
Łatwo.
Łatwo. Ale łatwo.
Jak to? A, od, od razu widać, że był impostorem. Chciał podwyżki. Mardlaks też był impostorem.
Tak.
O, widzicie?
What the fuck w ogóle?
O, wyjaśnienie zostaje na
Jednak, jednak zasady naszej firmy są jednoznaczne.
Tak.
Tak, dyscyplina musi być.
Przestrzegać zasad to najważniejsza rzecz.
Ciemni robić zadanie.
A, kolejny dzień jako
No i lecimy do Ksero od razu.
Witam, witam.
Zapraszam do Ksero.
korporacji dupa.
No i widzicie, mówiliście, że będzie, będzie słaba gierka.
Witam moich pracowników. No.
Jest...
Korporacja dupa?
Witam, witam. Do roboty, kurwa! Co to za lenistwo?
Do roboty!
Dobra, dzwonię. Na...
Poczekajcie, pizzę chciałem
Pracować, wpisywać tutaj!
Pierdalaj tam do roboty.
Dzwonię na
Halo, halo!
Dobra, już
policję!
Ej, kto zagra w ping-ponga?
dzwonię! O nie.
Cicho, kto zagra w ping-ponga?
O, a jak?
Poczekaj, pizzę zamawiam.
Amongo!
Bo kto zagra film?
Margaritę z salami
Dobra.
Amongo!
poproszę dużą. Dziękuję.
Dobra, ja idę.
Cisza, cisza! A B, A B, A B, chodź tu!
No, no, no.
Wyzywam cię na pojedynek.
Ej, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Musiałam wpisać
Okej.
Ej, chodźcie tutaj.
numer dziewięć dziewięć.
Adi, chodź tutaj.
Dla szefa trzeba zanieść.
Ej,
Dobra, idę dla szefa zanieść tutaj kawusie
No.
A T M, A T M!
do biura.
Dobra, zanieś kawusie.
Dobra.
Dobra, eybi, serwuj. Albo ja poserwuję.
A to nie tu? Wait.
Nie mogę, z- zacięła się.
Nic tu nie zaszło, nic tu nie zaszło.
Gdzie ja tu?
Mu- Ej,
Okej.
Tu, tu nic się nie dzieje.
Gdzie ja mam zanieść kawusie?
Pąk.
Szefowi!
Tak szczerze, ci powiem, że sam nie wiem.
O, jest, działa.
Musisz znaleźć bossa.
Szefowi!
No już zaniosłem. Smacznej kawusi, jak to się mówi. Ach, naprawa serwerów. No, kurde, a podejrzewałem, no. A i niebezpiecznie tu wchodzić do tych... E, do tej serwerowni, bo tu można zginąć, się zatracić. No, nieźle, ale dobra. E, <laughs> zasady naszej firmy mówią jasno. Pracuje się nawet po śmierci. Śmierć nie zwalnia z obowiązków pracownika. Ale z wypłaty owszem. W tej firmie zapierdziela się całą wieczność, nie tylko... <laughs> O fuck. Czekajcie, to jest... A tutaj jest jeszcze. No nieźle, praca nawet po śmierci. Nie no, fajna gierka, ej, podoba mi się.
Super, ja zrobiłem.
O!
Co się wydarzyło?
Co się dzieje? Kto jest martwy?
Nie mam pojęcia, kanapkę robiłem.
Klapek?
Co się stało?
O kurde, trzy osoby nie żyją w naszej firmie.
Ochroniarza zamordowali.
Śmierć to nie wytłumaczenie.
Co się stało, Klapek?
Co się stało?
Ochroniarz nie wytrzymał, nie wytrzymał presji kamer i uległ wypadkowi.
Praca, praca.
Oj, a może ty go popchnąłeś po prostu, co?
Właśnie, kto spowodował ten wypadek?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czyli sugerujesz, że ochroniarz co zrobił?
Przewrócił się.
No, umarł na kamerach.
Uległ wypadkowi.
No. A tak naprawdę go klapek popchnął, bo widziałem.
To prawda?
Klapek?
O, nieprawda, Mongo, kłamiesz, bo robiłeś kanapkę.
No nieźle.
Dobra, cicho, ale ten klapek to lekcji
No właśnie, ja... No, Rudy!
Dobra, powiem tak, nasza...
się no, nic nie robi.
Dobra, mu nie mamy...
Trzecia zasada.
Tak,
Ten Gabor jest taki głośny,
Pany!
chciałbym powiedzieć, że nasza korporacja, no, musi wymienić okna, więc musimy tutaj tę szybę wypierdzić,
what the fuck.
Ale kim wybijemy szybę?
wypierdzielić, bo okna są już przestarzałe.
Sprawdził, czy te szyby są z Tesli zamówione, no.
Dobra, kto się zajmie oknami w takim razie?
Ja.
No właśnie.
Ja...
To...
Mardlaks, dobra, wyrzucić go! <laughs>
Dobra, Mardlaks się zajmie oknami, my!
Propo...
Dobra.
Ja pierdzielę.
Mardlaks, masz awans, zajmujesz się naprawą okien, zajmij się tym.
Tak, do...
Starszą
Ja pierdzielę, Eybiego też przyciś...
Dobra, naprawię!
Jaki ten Eybi głośny, co jest?
Cytrynę zarąbałem.
Ej, trochę... To nic nie jest takie wytrzymałe.
Eee, kolejny dzień w firmie korporacji Dupa. Dzień dobry, róbcie, róbcie.
Korporacja dupa.
Proszę pracować tutaj
Zobaczmy, co robi Bladeusz.
Może wygrajmy przez taski. C phone call. Hmm, gdzie ja jestem? O, tam muszę iść. Kurde, trochę nie ogarniam tu na kamerce tego stero- sterowania. Dobra. Tutaj mam obok jakby, a to jest chyba na dole. Mhm, dobra. I jeszcze mam coś do zrobienia. W kamerowni. Uuu.
Mam radę.
Czyli to jest w dwóch mie- różnych miejscach. Ej, to jest najbardziej niebezpieczne miejsce, ta serwerownia. Bo tu się zostawia ciało, trupa się zostawia i heja. No nieźle. Niezła firma. Ludzie są sfrustrowani, zabijają y, swoich współpracowników spinaczem albo innym te, zszywaczem. Uch, toksyczne środowisko pracy. Nie dziwię się, że psycha siada.
Tak, tak, Margarita.
A jaka?
Trzeba się zdrowo odżywiać!
Z ananasem czy bez?
Bez ananasa, fuj, ananas jest ohydny.
No, masz farta.
No tu... Ej, co ja robię? Red Fox? Nie mogę chodzić, okej. A! Ej! Ja muszę tak rzucać. O! Ej, fajne! Ej, co jest? Um. No, <laughs> nie mogę, no. Jaka ciężka praca. <laughs> No kurde. Lol, zrobione, dobra. No to wszystkie taski.
Serwery naprawiałeś.
Pan nas hakował!
Odważny jesteś trochę.
Widać, że informatyk!
No, no, taki
Hakował nas!
Wygląda jak
brod, brodaty, Legion, co nie, informatyk z wykształcenia.
Serwerownia jak elektryczny w Among Us.
No.
Ej, no. I, w, i, i, i kamerownia też trochę takie. Czekajcie, ja mapę sobie obadam, żebym z pamięci wiedział, że nie,
Kamery se patrzę.
Ciało.
żebym nie musiał... A nie, tu da się wejść jeszcze tędy.
O ty kurwa.
O,
To nie? O nie, przegraliśmy.
o nie, przegranko.
Ja pitole, czemu znowu umarłam pierwsza?
O kurwa, tu jest ciało.
Ale wam powiem...
No faktycznie.
Ej, ale wam powiem, że ta firma jest popierdzielona, tu się pracuje nawet po śmierci.
To jest najbardziej popierdolona firma wszechczasów, no.
No, jednej A. Gabor, co jest?
Ja lecę, ja już lecę, dziękuję buziaczki, bo ja tylko na godzinkę.
O
Bajo.
O nie.
Ale gra się fajnie.
No dobra.
Dobra.